Witajcie! Dzisiaj będziemy grali antyterrorystami AWP. Jest to ostatnia broń terrorystów, jaką mam, dlatego zagramy też terrorystami, żeby już nie było końca terrorystów jeszcze.
Gear up. We aren't going on a windy walk here.
Więc jeszcze będzie odcinek z terrorystów.
We are out of here.
Weapon AWP. No to lecimy. A chyba sobie dużego sensa ustawiłem. Jest. To jest tragedia.
Nice.
Ja lekko myszką ruszam. Dobra, jakoś muszę przetrwać. Jezu, jak mi to drga.
Let's go, fellas.
Nie ma ich tam. Na B. Oni tu jest. Nie ma.
Ah, we're getting stuck right into them.
Super. Dobra, na razie fajnie. Nie. AWP ma taką fajną rzecz, że zabija nawet w ciało na hita.
Move it, move it.
Moje ulubione miejsce, o Jezu. Moje ulubione miejsce, tylko i tak chyba tutaj nie przyjdą ostatecznie. Pewnie się skapnęli, że na B im lepiej idzie. Dokładnie. Z AWP się wolno biega niestety, bo jest ciężka. Do widzenia.
I'm defusing the bomb.
Patrzę się tam, czy on zaraz nie wyjdzie zza rogu. Zdążę, zdążyłem. Co jest? Jak mi go nie trafiło? Dobra.
Good stuff.
Dobra, git.
Go, go, go.
Nie, no nie.
Laying down smoke.
Dobra, i zrobimy takiego killa. O Jezu. No słabo, słabo. Chciałem przyświrować i wyszło mi to na pewno nie na dobre.
Let's move out. Smoke.
Myślałem, że trafię. Dobra. Przeładuję i tutaj będę czekał.
We're in the clear, lads.
Dobra, jak skończymy tą serię, czyli jeszcze dwa odcinki muszą być, to będziemy wtedy grali na większą ilość botów. Na 5 to będzie chyba za bardzo trudne, no.
Move.
Jak tutaj widziałem, że kilka osób mówiło, że na 5, no ale na 4 to już będzie wyzwanie. Będę musiał sobie sam potestować już poza odcinkiem, gdzie było w miarę okej. Gdzie w miarę okej się grało.
There you go.
Jak na razie mi się wydaje, że dwa boty to łatwo jeszcze, ale jakby były 3, to by było troszeczkę trudniej, ale jakby były 4, to by było idealnie, ale to jeszcze muszę sobie potestować.
Let's have it, lads.
A i myślałem, że takiego ładnego kilka zrobię. Pięknie. Gdzie jest?
Right on.
Dawaj!
Move it, son.
Tak się da?
Chodzę tutaj tak na kucaku, dlatego by mieć normalny celownik, żeby nie był rozmazany. Yeah. Nie wiem, jak to się stało, jak on mnie nie zauważył. Ale mam tutaj bombę. Mogę to wykorzystać. Walnę tak, by ona była... A nie, nie da się. O, tam jest. Wszedł na okno. To on tędy wyjdzie. Dawaj. Ojej. No i teraz 1 HP AWP kontra jakiś minigun. Nie. Piknij. O nie. O nie. Tragedia. Tragedia. Czekałem na ten dzień z AWP-ą, ale z takim sensem to się nie da.
Come on, come on, chop, chop.
No dobra, ale w sumie nie szło mi aż tak źle. No nie. Ja tu każdy strzał wysyłam. Jezu, ale ledwo chciałem to przesunąć. Ale teraz trafiam. Jak teraz nie trafię, to nie umiem grać w CS-a. Jej.
You're right on, you're right on.
Dobra.
Let's go.
Tu jest, za tymi boksami. Widziałem, jak przechodził. No dobra, czekamy. Dobra, chłopie, tam będziesz 2 lata siedział. Idę do ciebie. Kurde. Dobra, muszę mieć szybki refleks. A czy ty jesteś bramkarzem, Dawid, czy co? Jesteś bramkarzem, więc masz refleks. Dawaj. Teraz nie skaczę, przestraszył się. No i miałem dobry refleks, ale skoczył w innym miejscu. Dobra.
Easy peasy lemon squeezy.
Wreszcie. Dobra, jeszcze dwie gry. To już na pewno wygrana jest.
Let's go. Throwing smoke.
Tutaj sobie rzucę. Ole, trafiony! Ładnie. Trafiony ładnie przez smołka. No i nawet nie widzę tej kuli. Taki to maruda. Chodź. No jak on mnie dednął? Jak on mnie dednął? Jak? Jak?
Jak? Ach.
They're gonna wish they were never born.
Wkurzyłem się, teraz zabijam ich wszystkich full focus. No i znowu nie dedu. Fajnie. Dobra. Na zakończenie odcinka. Dobra, nie.
Oh, it's a piece of cake, so it is.
Dobra. Ja was teraz żegnam. Pa.